Huntera Mirps. O, i ja gram z Patrykiem. Dobra, dobra. Po prostu jest git. I Marvin jeden v dziewięć Ultra. Dobra, to jest gra, to jest gra, to jest gra. Znowu, żeby się nie wyjebać, żeby wygrać i teraz jest git. O, ten ich midlaner jest dobry. Dobra, focus, focus, try hard game. Mam tysiąc sto i teraz już będzie dziesięć czalów? dziesięć czalów, dziesięć czalów. Git, high elo w końcu. Swoją drogą, ponad sześćdziesiąt dwa procent z was dalej nie subskrybuje mojego kanału, a nigdy nie wiesz, czy czasem nie wleci jakiś super poradnik albo banger z Epalem. E, także serdecznie zapraszam do zostawienia suba. Singed Predator Ghost, no. Jak go zobaczę, to spierdalam. Znacie sztuczkę? Jak idziesz tu i masz wizję na recallu? Przecież tak opowiem przecież. Działa gdzieś jeszcze? E, no tu, tak samo. Chyba. Dobra, Aphelios nie ma spela level jeden, tu można coś podymać. I widzę, że rzucił już creepa, Autosa, więc tego Huntera tu Autosek. On mi za pięćdziesiąt siedem, ja nie zauważyłem, ile mu zadałem, ale nieważne. Tutaj jest tak zwany spacing, próba poddymki. Zobacz, cały czas walka. Podoba mi się to, że os- od ostatniego czasu enemy supporty cały czas mają żółty trinket. Bo jak ma się czerwony trinket, ja powinienem grać czerwony, tak szczerze. Dzięki, dzięki. No ten Thresh chyba nie jest najbardziej utalentowany, dwa freaku dostał, nie? No i wypierdalać, wypierdalać. Dzięki, Spirala Nienawiści.
Spirala podkreślenie nienawiści just subscribe.
Talia do topa. Nie ma się czego bać, nie? W ogóle nie wiem, czy teraz zaczął Z, dopiero jak kliknąłem, bo nie rzucał spela, wiesz, o co chodzi? Dobrze, że poszedł zwardować. Ja powinienem zwardować. O kurwa, wyjebałem się. O, żyję. Dwa i będzie na bocie, nie? No, no, no. Raczej nie ma po co papować do Singeda. Ale ja nie rozumiem, czemu oni... Hiron Snowbot? A, że Singed teraz będzie na bota leciał. Ja pierdolę, to się gra. Zawsze musi być taki jeden zjeb, co psuje grę. Jak jest Singed na topie, to jakaś Janna, to Kaseko na Lulu, weź spierdalaj, stary. Wolałbyś subtier trzy czy dziewięćdziesiąt donate'a? Stary, ważne, że jesteś. Ja nie chcę waszych pieniędzy. Ważne, że jesteście. Nie wiem, co to za recall, tak szczerze. Faktycznie, Singed jest bot. Singed, o, pa, jest. Singed level dwa. <laughs> To jest taki zjeb, kurwa, ten Marvin. Ja udaję, pa, jak kurwa udajesz, że nie ma tu Wukonga. Wchodzę. No, flashuj! Czemu nie flashnął?
Kacyn podkreślenie podkreślenie just subscribe.
A, bo heala mają dalej, dobra, git. Mam ciastka, możemy grać? O, znowu Singed na bocie, ja pierdolę, bez kitu, to się gra, dobra, dobra, robię zero death challenge, więc muszę wszystko respektować. Każdą chwilę. To co to kurwa robi Waj? What is this? Stary, po co tu chodzi? Co jest? Co jest kurwa nie tak? L L Walton nie kojarzę.
<laughs> Ale wkurwiony.
Ewiok Just.
To jest zawsze, zawsze stopuj recall, zawsze stopuj recall. Zobacz, ile on przez to teraz traci. Jak on zostanie, to go dajwuję, bo teraz jest nam idzie, by the way. Więc jak... Kurwa, recalla wcisnąłem za szybko. Ale to jest giga O P i giga ważne, musisz to zanotować. On zostanie? No na low elo by został. Ludzie na low elo zostają, na high elo już nie możesz tak zostać, nie? Bo jakby to zawsze będzie dive. I będziemy go więzić na linii, aż nie przyjdzie mu jungler i support, nie? Ale wtedy wołasz swojego junglera, żeby też przyszedł i skontrował to. No zajebiście się gra. zero dwa single, by the way, nie? Jedna egzekucja, jedna wyjebka. Możemy go zabić? Thresh tu będzie, nie? I w pewnie waj, no nie wiem. Ha. Mam E na oku? Nie mów.
Ally has been slain. Enemy double kill.
I po challenge'u. I po challenge'u. Ale... Kurwa. Heala ma dalej. Tak unlucky. A tak dobrze bota graliśmy. Nie wyjebaliśmy się ani razu. Zrespektowaliśmy Vi i Singeda. Tyle czasu zwastowali. I wszyscy... Ty. Patrzysz, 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 patrzysz. Jebnę go. No, tylko recall mu przerwę.
Enemy has been slain.
No, elegancko. Giniemy tu. Jak będzie Vi. Git. Co on robi?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Dzięki bardzo, F-Man, za subik, za gifta. Dzięki, stary! Dzięki w chuj. Jest git, jest git, jest git, jest winable. Wróciliśmy. Jest okej. Mamy plejciki, oni poszli w mida. Jak... No, możemy zabić Talię. Gram z pro playerem? Serio? To ten Patryk zleca chyba, tak? Co ty gadasz? A, prawdziwy pro player gra na supporcie. O! I Śmietana sześćdziesiąt dziewięć się zna! I to nie jest wiadomość sponsorowana. No, dzięki, stary, to w chuj miłe. Hashtag ad, no, no, no. Ma flesza.
An enemy has been slain.
Co? Flesznął! <laughs> Ale debil.
An enemy has been slain.
A bo tu jest kurwa ten.
Hmm. Nie wiem, to był ward, nie widziałem, że ma warda, miał nastakowane lethal tempo, strasznie odjebałem. Dobra, przynajmniej R K zbejtowałem, ale... Ale Vi jest za plecami, no, z Threshem. Ale chyba byśmy zone-shotowali, bo C C byśmy przedłużyli. On nie zginął?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
On nie zginął tym Threshem?
Double kill.
Okej, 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 okej.
Triple kill.
Nie, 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 kurwo! Close. Ajajajajaj, widziałeś to, widziałeś to, widzu! Chciałem przybejtować, chciałem przybejtować, no. Bo on by ją zabił jeszcze. No w tej gierce jest dziesięć czalków, wiem, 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 widzowie, wiem. Nie, możecie mi wierzyć lub nie, ale to nie jest pierwszy raz, jak gram z challengerami. Wszyscy poza Marvinem.
Has destroyed.
I nie wiem, czy Waj. Znaczy pro playerem, no. Zależy, co nazywasz pro. Jeden powie pro, że regionalna liga, drugi powie pro, że lec, nie? To w lecu gra tylko mój A D carry. I chyba to wszyscy, nie jestem pewien. Ja pierdolę. Mam erkę za pięć. Kurwa, strasznie zbijemowałem. Mogłem przejść. Wiedziałem, że rzuci na dodge'a. I chuj, po challenge'u, po challenge... Oni nie zabijają tej Zai, what? A, zabijają. Ale...
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Zjebałem. Jebać mnie w dupę.
Enemy has been slain.
Good death, good death, good death. Jak rasową kurwę wziął mnie za kudły. Ale to jest dobra śmierć. Dwa za dwa koniec końców. Wiesz, o co chodzi? No, dwa, dwa, trzy za dwa. I teraz ja mam tempo. Ja mam tempo na tym. Ona palizonie. No i, i, i dzięki temu, dzięki tego wszystkiemu, co się stało, zostawiłem Deep Warda. Nawet dwa. I te wardy wygrają nam grę. Te dwa wardy. Widzicie? Widzicie? To zanotuj, to jest giga ważne, widzu. Deep Wardy, raz, że na T P, dwa, że tyle wizji nam dają. Wiemy, że jak nie ma Vi w bocie teraz, to na pewno jest w topie, nie?
No i wiedzieliśmy, że jest w topie. Ale nie, nie wiem, czemu moja Xayah mnie zabija. Ty, co to za shield jest? Co to jest za shield? B T overheal? Aphelios jest tak... Widzieliście, ile Aphelios się wyleczył? Raz był taki klip, no aha. Grał gierkę, rzucił... Miał, miał nie wiem, mid-late game jakoś, nie? Jest gdzieś klip. Jak mi podeślecie klipa, to...
Zanotowałem, żeby te deep wardy stawiać i na nie nie patrzeć, dobrze?
Morda. To jest głuptasek, bo on chciał, żebym mu zerki przerwał, ale ja wiedziałem, że oni odwrócą. A mieliśmy na plecach Kamil. Kamil! Jakby, bro, twój mózg jest za mały, twój mózg jest za mały. Jakbym podrzucił, to on by zoverforsował tym Sylasem, byśmy nie zabili. O, Pix, dostał slowa. Znowu widzisz? Akcja i deep ward, akcja i deep ward. To jest taki gaz, wszystko wygrywam. Jak wiecie, że, wiecie, że jak się skupiacie na grze, to macie większą szansę na wina? Serio. Mam trzysta dwadzieścia sześć linijek notatek z tej streamowanej lekcji, ale mówisz z tej gierki, tak? Czy trzysta dwadzieścia sześć linijek z całego streama? To, to ty notujesz w ogóle?
No dobra, ale patrzeć na te deep wardy?
Ally has been slain.
Czy to marnowanie czasu? A i czy muszę się wyjebać do dziesięć minuty czterech razy, bo to power spike, czy nie trzeba? Co notować?
Eee, wojownik S, już ci tłumaczę. Przede wszystkim, przede wszystkim to nie jest marnowanie czasu, jak patrzysz na wardy, bo zawsze jedno oko spierdala na Maroko. Wiesz, jak to mówią, nie? Jedno oko zawsze spierdala. Więc nie marnujesz czasu, po prostu ci oko spierdala. Co notować, czy cztery wyjebki do dziesiątej minuty? Jest okej. To w tym matchupie to jest najlepsze. Nie dało się lepiej, nie dało się lepiej. Inaczej to mogłeś zrobić tylko dziesięć wyjebek, jeśli był, mógłbyś zrobić tylko zero wyjebek, jeśli byłbyś A F K. Czy samoloty mogą lądować na moim czole? S- Ja mam duże czoło? Serio mam duże czoło? Ale wiecie, jak to mówią? Duże czoło, duży fiut. Kojarzycie to, nie? Rel, rel, nie? Plus jeden. No, rel. Reluwa brachu. <laughs> Kto tak mówi? <laughs> No ja tak mówię.
Ale tak chyba było zapisane kiedyś w księdze, mój stary mi zawsze powtarzał. Pamiętaj, synu, duże czoło, duży fiut. Dobra, tato. Zanotować? Zanotuj, zanotuj, to jest ważne. Jak kurwa, ale tak szczerze, czekaj, bo teraz idziemy, ale... Serio duże czoło? Pryszczy mi wyjebało trochę, bo ja wcześniej miałem grzywkę i wiesz, i miałem grzywkę i rzadko myłem te włosy też, nie? Nie, no myłem, tylko ostatnio miałem taki okres po prostu, że mniej myłem. Ale jak masz włosy i wiesz, i tutaj się skóra przetłuszcza, nie? Teraz będzie git. Stary, je... ja miałem tyle kurwa... Przecież ja streamuję w chuj czasu i nie zauważyliście jeszcze, że ja raz jestem giga przystojny, jeden V dziewięć maszyną, którą, która zabrałaby ci mamę, dziewczynę i jeszcze ojca by ci wyruchała. Znaczy, oczywiście nigdy bym tego nie zrobił, ale... A, co to jest za flash?
Enemy has been slain. Shut down.
A tylko, że mógłby, wiesz, o co chodzi? A raz jestem kurwa brzydki jak chuj? Nie zauważyłeś tego jeszcze?
Killing spree. An enemy has been slain.
O.
An enemy has been slain.
Tylko to drugie? To ja nie wiem, gdzie ty patrzysz. Przy tobie Random Bruce to jest model z Playboya? Ty, ale tak szczerze, Random Bruce przecież nie wygląda źle. Random Bruce jest przystojny. Ha, dałbym mu. <laughs> No dałbym mu, no. Ta gra jest chyba wygrana, widzowie, wiecie? Chciałbym, żeby kurwa enemy też doszli do tego wniosku i dali F F-a. Siema, Szymon! Kocham twój seksowny nieład, kurwa mać, nie! Każdego, każdego opinię zniosę, każdego opinię z czatu, mimo że was nie widziałem. Ale kurwa, Szymon? Szymon! No weź się odbij! Każdy się przypierdala do moich włosów dzisiaj. Why? Jest by far lepiej niż było.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Po prostu mi stoi, czaję, czaję, czaję. No dobra, sorry.
Your team has destroyed an inhibitor. Dominating.
No i elegancko, free winek, free winek.
Turret.
Kolejny win, ale jest grinding. Jest taki grinding, Szymon, jestem w takim gazie. Wyglądam jak P-word? To chyba ci stary to powtarza.